Poznaj Bogdana i Marię. Podobnie jak ty, pracują dla organizacji pomocowych, humanitarnych i rozwojowych. Każdy, kto pracuje dla organizacji pomocowej, humanitarnej lub rozwojowej w jakimkolwiek miejscu na świecie, włączając personel, wolontariuszy, wolontariuszki i wykonawców oraz wykonawczynie usług, odgrywa ważną rolę w zapewnieniu, że nie wyrządzają oni szkody społecznościom, które wspierają. Społeczność, w której pracują Bogdan i Maria, została dotknięta klęską, konfliktem lub ubóstwem. Niektóre osoby z tej społeczności, takie jak kobiety, dzieci i osoby z niepełnosprawnościami, mogą być bardziej narażone na wykorzystywanie lub krzywdę niż inni. Dotyczy to projektów pomocowych w warunkach wymagających pomocy humanitarnej, rozwojowej oraz sytuacjach innych niż kryzysowe. Organizacje pomocowe, humanitarne i rozwojowe często pracują z narażonymi na zagrożenia i zmarginalizowanymi osobami z danej społeczności. Osoby świadczące pomoc, takie jak Bogdan i Maria, mają obowiązek traktować każdą osobę ze społeczności z szacunkiem. Pracownikom i pracowniczkom nie wolno wykorzystywać społeczności, które wspierają. Jeżeli to zrobią, wyrządzają krzywdę osobom, mogą zniszczyć relacje z daną społecznością oraz stracić pracę. O czym więc Bogdan i Maria powinni wiedzieć? Osoby świadczące pomoc, takie jak Bogdan i Maria, mają pozycję, która daje im władzę, niezależnie od tego, czy pracują w warunkach kryzysowych, czy też prowadzą działania na rzecz rozwoju. Jako specjalista do spraw projektów, Bogdan ma większą władzę w porównaniu do społeczności, dla której pracuje, z uwagi na swój wiek, status finansowy, wiedzę, pozycję i płeć. Jako osoba ze społeczności lokalnej pracująca dla organizacji pomocowej, Maria także ma władzę. Społeczność dostrzega jej działania, jej ścisłą współpracę z innymi osobami świadczącymi pomoc humanitarną czy rozwojową oraz to, jak dzieli się informacjami o zasobach i usługach. Niezależnie od tego, czy jest to prawdą, osoby ze społeczności często myślą, że osoby świadczące pomoc humanitarną i rozwojową kontrolują dostęp do zasobów i usług. Z drugiej strony osoby ze społeczności mają zazwyczaj niewielką kontrolę nad dostępem do nich. Z tego właśnie powodu osoby ze społeczności mogą mieć wrażenie, że nie wolno im odmówić, jeśli pracownicy pomocowi czy pracowniczki pomocowe o coś ich poproszą. Mogą mieć obawy, że jeśli odmówią, one lub ich rodziny nie otrzymają pomocy lub innych usług. Osoby świadczące pomoc muszą być świadome władzy, którą ludzie im przypisują. Nigdy nie wolno im nadużywać tej władzy. Pracownicy i pracowniczki pomocy humanitarnej i rozwojowej mogą nadużywać swojej władzy na wiele sposobów. Jednym z najbardziej krzywdzących zachowań jest wyzyskiwanie i wykorzystywanie seksualne. Do wyzyskiwania seksualnego dochodzi wtedy, kiedy jedna osoba używa swojej pozycji lub władzy i uprawnień do wykorzystania lub próby wykorzystania osoby korzystającej z pomocy lub będącej zależnej od pomocy do celów seksualnych.
Wyzyskiwanie seksualne to przekonywanie, zmuszanie lub manipulowanie osobą pozostającą w stosunku zależności w celu zaangażowania jej w aktywność seksualną. Na przykład pracownik lub pracowniczka pomocy humanitarnej lub rozwojowej oferuje dodatkowe racje żywnościowe lub pieniądze w zamian za seks, lub nauczyciel albo nauczycielka pracujący w szkole oferuje umorzenie czesnego czy też wyższą ocenę dziecku, jeśli włączy się ono w czynności seksualne z nauczycielem lub nauczycielką. Czynność seksualna to kontakt fizyczny, ale może także przyjmować inne formy, gdzie nie dochodzi do kontaktu fizycznego. Na przykład angażowanie w rozmowy lub dzielenie się zdjęciami o tematyce seksualnej w internecie lub poprzez wiadomości SMS. Do wykorzystywania seksualnego dochodzi wtedy, kiedy ktoś zmusza osobę słabszą do brania udziału w czynności seksualnej wbrew jej własnej woli. Na przykład pracownik lub pracowniczka organizacji humanitarnej lub rozwojowej zmusza kogoś do pocałunku lub do brania udziału w czynności seksualnej z nim lub z nią. W celu pomocy pracownikom i pracowniczkom organizacji humanitarnych i rozwojowych, takim jak Ty, Bogdan i Maria, i zapewnieniu bezpieczeństwa uczestnikom i uczestniczkom projektu oraz społecznościom szczególnie narażonym, istnieje kilka ważnych zasad, których wszystkie osoby świadczące pomoc muszą przestrzegać. Pracownicy i pracowniczki organizacji humanitarnych oraz działających na rzecz rozwoju muszą zawsze traktować uczestników i uczestniczki projektu oraz osoby ze społeczności lokalnych z szacunkiem, zarówno w godzinach pracy, jak i poza nimi. Wyzyskiwanie i wykorzystywanie seksualne uwłacza godności ludzi, których pracownicy i pracowniczki organizacji humanitarnych i rozwojowych mają za zadanie wspierać i chronić. Osoby pracujące w organizacjach pomocowych, humanitarnych i rozwojowych nie mogą angażować się w relacje seksualne z osobami poniżej 18 roku życia, nawet jeśli w ich kraju jest to legalne. Nieznajomość wieku danej osoby nie jest wystarczającym usprawiedliwieniem. Pracownikom i pracowniczkom organizacji pomocowych, humanitarnych i rozwojowych nie wolno oferować pieniędzy w zamian za seks. Nie wolno im także oferować zatrudnienia, towarów lub usług w zamian za seks, ani nawet tego proponować. Pracownikom i pracowniczkom organizacji pomocowych, humanitarnych i rozwojowych nie wolno angażować się w relacje seksualne z kimkolwiek, kto korzysta z ich pomocy lub usług, nawet jeżeli dana osoba wyraża taką chęć. Jeżeli którakolwiek z tych zasad zostanie złamana, osoby pracujące w organizacji pomocowej mogą być pociągnięte do odpowiedzialności dyscyplinarnej lub nawet stracić pracę. W wielu krajach może im także grozić postępowanie karne. Co się stanie, jeśli Bogdan, Maria lub inna osoba ze społeczności zauważy lub podejrzewa jakiekolwiek wyzyskiwanie lub wykorzystywanie seksualne ze strony pracownika lub pracowniczki innej organizacji? Mają obowiązek zgłosić każde podejrzewane lub znane im przypadki wyzyskiwania lub wykorzystywania seksualnego, które widzieli lub o nim słyszeli. Nigdy nie powinni prowadzić dochodzenia na własną rękę. Zadaniem kogoś innego jest dowiedzieć się, co się naprawdę stało. Jeżeli pracownicy lub pracowniczki, jak Bogdan i Maria, boją się zgłosić nadużycie, mogą to zrobić anonimowo za pośrednictwem dostępnej w każdej organizacji osoby kontaktowej do spraw wyzyskiwania i wykorzystywania seksualnego lub procedury zgłaszania tych przypadków obowiązującej w ich organizacji. W celu zachowania poufności tych informacji nie powinni ich z nikim omawiać. Wszystkie organizacje pomocowe, humanitarne i rozwojowe powinny mieć wypracowane jasne i proste procedury pozwalające ludziom dzielić się swoimi obawami.
Chcemy, aby wszyscy byli i czuli się bezpiecznie oraz byli chronieni przed krzywdą. Z powodu nierówności władzy osoby otrzymujące pomoc od organizacji są szczególnie narażone na wyzyskiwanie i wykorzystywanie seksualne. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za to, aby zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby zapobiegać takim nadużyciom. Wszystko, czego Bogdan i Maria dowiedzieli się z tego filmu, dotyczy także Ciebie oraz Twojej roli, niezależnie czy należysz do personelu, jesteś wolontariuszem, wolontariuszką, czy wykonawcą, wykonawczynią usług w organizacji pomocowej, humanitarnej lub rozwojowej. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania związane z tym filmem, jak chronić uczestników programu przed krzywdą, prosimy o kontakt z osobą odpowiedzialną za safeguarding lub przedstawicielem działu kadr w Twojej organizacji, gdzie będziesz mógł porozmawiać z menedżerem, osobą kompetentną w zakresie ochrony lub przemocy ze względu na płeć. Więcej informacji znajdziesz na stronie www.interaction.org.